Uczestnicy, którzy znajdowali się przez cały dzień w stanie czuwania, coraz gorzej radzili sobie z uczeniem się, mimo że ich koncentracja utrzymywała się na niezmiennym poziomie. Ci, którzy ucięli sobie drzemkę, uzyskali wyraźnie wyższe wyniki i znacznie lepiej radzili sobie z zapamiętywaniem faktów. Drzemiący mieli 20% przewagę. A właśnie ta istotna rzecz polega na tym, że sen pomaga przetransportować z ośrodka pamięci krótkoterminowej, hipokampu, do ośrodka pamięci długoterminowej, kory, co jest bardzo istotne. Więc jeżeli chcemy przyswoić dużo informacji, musimy zadbać o to, żeby nasz hipokamp miał dużo miejsca wolnego, a jeżeli chcemy je zapamiętać, musimy zadbać o to, żeby mieć dobry sen i żeby hipokamp przeniósł informacje do kory. Od tego czasu i nasz i inne zespoły powtórzyły to badanie w czasie całonocnego snu, uzyskując identyczne wyniki. Im więcej wrzecion snu pojawia się w ciągu nocy, tym pełniej dana osoba odzyskuje następnego ranka zdolność uczenia się nowych informacji. W ostatnich badaniach z tego obszaru powróciliśmy do kwestii starzenia się. Odkryliśmy, że seniorzy, czyli osoby między 60 a 80 rokiem życia, nie są w stanie wytworzyć wrzecion snu w tym samym stopniu, co młodsi, zdrowi dorośli. Deficyt wynosi 40%. Na tej podstawie sformułowaliśmy prognozę. Im mniej wrzecion snu wystąpi u osoby starszej w nocy, trudniej będzie upchać następnego dnia nowe fakty w hipokampie, ponieważ pamięć krótkoterminowa nie zostanie w dostatecznym stopniu.